Ta akcja jest bardzo potrzebna z uwagi na to, że dzieci biedniejsze muszą tak samo startować, jak i dzieci bogatsze. Potrzebna im jest wyprawka, żeby nie mogły się wstydzić w szkole, że mają jakieś rzeczy stare, względnie używane rzeczy typu jak książki. Każdy jeden plecak z wyprawką dla dziecka daje szansę, że to dziecko będzie miało dodatkowo z pieniędzy, które są przeznaczone na wyprawkę do szkoły, na jakąś inną potrzebę typu ubranie, nowe książki i powinniśmy za taką akcję podziękować Caritasowi. Ja sam osobiście korzystam z takiej pomocy, ponieważ wychowuję dwoje wnuków w rodzinie zastępczej i dotacje, które dzieci otrzymują, nie wystarczają na pokrycie takich wydatków. Tym bardziej, że w tym roku nie wiadomo, w jakiej wysokości będziemy musieli pokryć zakupy książek, zeszytów i tym podobne. Wiadomo, że dzieci biedniejsze są bardzo poszkodowane.